Drodzy bracia i siostry, to dzisiejsze Słowo Boże wprowadza do tego, o czym słyszeliśmy wczoraj, pewną konkretyzację. Wczoraj słyszeliśmy wezwanie do tych trzech uczynków pobożnych, jak je nazywa polski tłumacz w Ewangelii, a które w języku greckim, oryginalnym nazywają się dikaiosine, to znaczy sprawiedliwość. Sprawiedliwość, dlatego że biblijna sprawiedliwość to zjednoczenie z Bogiem, to relacja z Panem Bogiem. Człowiek, który ma relację z Panem Bogiem, to, to ten, który jest sprawiedliwy, ten, który ma tę relację odpowiedzi miłością na miłość. I te trzy uczynki sprawiedliwości, a więc nawiązywania relacji, czy umacniania relacji z Panem Bogiem, one rozkładają się na trzy wymiary człowieka. Na ciało, duszę i ducha. I pierwszym z nich jest post, a więc to, co dotyka naszego ciała. Wyrzeczenie się czegoś ze względu na Pana Boga. Czegoś, co jest dla mnie, czy dla mojego ciała szczególnie miłe, czy szczególnie cenne, do czego jestem szczególnie przywiązany, może nawet w grzeszny sposób przywiązany. Modlitwa odnosi się do naszej psychiki. Psychika nasza jest utkana z relacji, a więc chodzi o to, aby utrącić w tym czasie pewne niewłaściwe, czy może nawet grzeszne relacje, relacje, które sprawiają, że tracimy czas. I dać ten czas Panu Bogu. Dać ten czas Panu Bogu. Wejść w taką głębszą modlitwę, jak zresztą y, mówi prorok Jeremiasz. Siądź samotny i w milczeniu, ponieważ Pan ci to nałożył, Pan ci to daje, abyś siadł, siadła samotnie i w milczeniu przed Panem, bez wielu słów, jak zresztą mówi Pan Jezus, wprowadzając do modlitwy Ojcze Nasz. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Daj pierwszeństwo tej relacji, relacji z Bogiem. Zostaw inne, zwłaszcza te najbardziej niebezpieczne relacje, wirtualne relacje, te wszystkie nasze techniczne rzeczy, komputerowe, komórkowe, które wielu ludziom tak wiele czasu zabierają, a daj to Panu Bogu.
I wreszcie jałmużna, to co jest w gruncie rzeczy najważniejsze, ważniejsze niż post i modlitwa, bo jest zmaganiem na poziomie ducha, zmaganiem z bożkami tego świata, z tym naczelnym bożkiem tego świata, którym jest pieniądz. Słyszeliśmy niedawno, w niedzielę słyszeliśmy w Ewangelii, daj każdemu, kto cię prosi i nie odwracaj się od tego, który chce pożyczyć od, od ciebie. Myślę, że te słowa mocno nas dotykają. Daj każdemu, kto cię prosi. Jakże często włączamy nasz rozum, żeby sobie wytłumaczyć, że nie, no nie można każdemu, że nie można pożyczać tak, jak proszą. No yy, właśnie. Chodzi, bracia i siostry, o to, abyśmy na tych po- trzech poziomach zmierzyli się z naszą słabością. I być może w tych naszych postanowieniach wielkopostnych także upadli, doświadczyli tego, jak jesteśmy słabi, jak bardzo potrzebujemy Zbawiciela, bo to jest centralna sprawa. Jak bardzo potrzebujemy Zbawiciela, jak bardzo potrzebujemy Jezusa Chrystusa, Jego miłosierdzia, Jego zwycięstwa nad, nad grzechem, nad naszym grzechem, nad, nad szatanem, który nas na różne sposoby pęta. Jak potrzebujemy Jego zwycięstwa nad, nad idolami tego świata, nad, nad, nad wszystkimi naszymi, nad tym, czego się boimy, co nas na różne sposoby usidla. Jak potrzebujemy zwycięstwa nad śmiercią, Jezusa Chrystusa zwycięstwa, aby On nam to zwycięstwo dał, bo cały Wielki Post temu właśnie służy, aby przygotować się do Paschy, do przyjęcia tego Jego wielkiego daru, Jego zwycięstwa, by ono w nas zamieszkało, ale zamieszka tylko wtedy, jeśli w nas będzie to miejsce i ta, to głębokie przekonanie, jak bardzo Go potrzebujemy, jak jesteśmy słabi, jak nie zbawimy się bez Niego, jak prawdą są Jego słowa, beze mnie nic uczynić nie możecie. Dziś otrzymujemy, jak mówiłem, tę konkretyzację. Mówi Pan dziś w tym Słowie Bożym, w tym pierwszym czytaniu trzy razy powtarza się słowo dziś albo dzisiaj. Dzisiaj podejmij decyzję, nie odkładaj. Jeśli masz jakieś postanowienie albo nie masz, zrób to dziś. Od dziś. Nie odkładaj na jutro. Jeden, jedna z opowiastek takich rodzaju midraszy mówi o tym, jak to Lucyfer uczy szatany, jak mają kusić ludzi. I przychodzi pierwszy, mówi, a jak ty będziesz kusił? Ja będę kusił ludzi do przyjemności, do, do tego, aby się najedli, mieli pełne żołądki, aby grzeszyli upilstwem. No dobrze, mówię, ale to jeszcze nie jest metoda doskonała.
A pyta drugiego, a ty jak będziesz kusił? No będę ich kusił do grzechów nieczystych, pokazywał im, ile w tym właśnie znajdą szczęścia. To też dobre, ale jeszcze niedoskonałe. Inny, inny z kolei, że będzie kusił do pieniędzy, do bogacenia się, do zaszczytów na tym świecie. No mówi, to też niedoskonałe. I przychodzi kolejny, mówi, a ty jak będziesz kusił? A ja będę mi mówił, nawróć się jutro. Nawróć się jutro. Mówi, to właśnie jest najlepsze. Nawróć się jutro. A więc zły duch, który przebiera się w szaty kogoś, kto nas niby chce prowadzić do dobra, ale ciągle jutro, ciągle jutro. Podczas gdy my mamy tylko dziś. Nie mamy jutra, przeszłość. Środa Popielcowa już za nami. Kolejny dzień, piątek, sobota. Owszem, niby przed nami, ale tak naprawdę nie wiemy, czy jutro się obudzimy. To też do nas nie należy. Ufamy, że Pan Bóg nam je da, ale jako Jego dar. Natomiast to, co mamy, to kiedy możemy podjąć decyzję, to kiedy możemy, jak mówi to czytanie, przylgnąć do Pana Boga, wybrać Jego drogę, strzec Jego przykazań. To jest dziś. I nigdy nie będzie inaczej, tylko dziś. Dlatego, bracia i siostry, tak ważne jest to dziś. Nawróć się dziś. Wejdź w pełnienie Słowa Bożego, w to, co Pan, do czego Pan Bóg cię wzywa przez swoje natchnienia. Dziś, nie jutro. Bo jutro na dobrą sprawę będzie oznaczać nigdy. I Pan Jezus mówi nam też, jak te postanowienia wielkopostne mają wyglądać, jak je, jakie podejmuje uczeń Chrystusa. Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, to znaczy niech zostawi swoje plany. Niech zostawi swoje plany. To wszystko, co sobie wymarzył, wyidealizował, niech zostawi swoje ideały, bo to nie jest wola Pana Boga. Nasze ideały to nie jest wola Pana Boga. To są rzeczy, które my sami sobie tworzymy. Niech co dnia bierze swój krzyż. A więc zobacz, co jest, co jest twoim krzyżem w tych trzech wymiarach. I tam niech będzie to twoje postanowienie wielkopostne. Tam, gdzie jest twój krzyż. Tam, gdzie sobie nie radzisz. Tam, gdzie czegoś nie rozumiesz. Gdzie jesteś może nawet przekonany czy przekonana, że upadniesz, że przegrasz.
Bo tam spotkasz Jezusa Chrystusa, Twojego Zbawiciela, z Jego krzyżem, na którym zwyciężył. I idź za Panem, pokornie idź za Nim. Być może upadając tak, jak On upadał pod krzyżem, ale też podnosząc się Jego mocą. My dziś jesteśmy tu właśnie po to, aby tak przylgnąć do Jezusa Chrystusa. Na, z całą naszą słabością, z naszymi krzyżami, z tym wszystkim, czego w naszym życiu nie rozumiemy, aby wybrać tę Jego drogę, przylgnąć do Niego i dać się poprowadzić z krzyżem za Nim ku Jego passze, to znaczy ku zwycięstwu. Amen.